Wcześniej e, ja prowadziłem salon fryzjerski i mieszkałem sobie tu sam. A w pewnym momencie odnalazłem swoją bratnią duszę, czyli mojego partnera. A on okazał się, że jest bardzo dobrym kucharzem i zna się na pizzy. Wymyśliliśmy sobie pomysł, żeby otworzyć tutaj małą pizzerię. Otworzyliśmy tą małą pizzerię i dość dobrze się rozwijaliśmy. Potrzebowaliśmy większego lokalu i odnaleźliśmy się właśnie w tym miejscu, czyli w Amadeusie. I tak zaczęliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli dwa lata temu. Mieliśmy samą e, pizzerię, a rok później to odważyliśmy się wejść w cały obiekt. W tamtym roku w czerwcu, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I postawiliśmy sobie dość ostry cel. Mamy tu teren pięciu tysięcy metrów kwadratowych działki i no ponad tysiąc metrów kwadratowych pomieszczeń. Przez cały rok postawiliśmy sobie za cel, że doprowadzimy to miejsce tak, żeby wyglądało tu po prostu bajkowo i żeby wszyscy ludzie się tutaj dobrze czuli. Zasuwaliśmy trzysta procent dzień w dzień, a żeby tu było po prostu piękniej. Nasadzenia, malowania pokoi, sal bilardowych, wszystkiego. Odremontowaliśmy cały obiekt, a wtedy przyszedł wrzesień i wygląda właśnie to tak.
Tylko tu już posprzątali.
Już jest. Co tutaj w ogóle, gdzie my jesteśmy? Dokąd my schodzimy?
My schodzimy do, do miejsca, w którym była nasza pizzeria. Teraz zostały tylko ściany. Tyle, co nam się udało, posprzątaliśmy. A dalej mamy problem trochę z wodą i ta woda gdzieś nam nacieka. Tutaj była kuchnia. Tam mamy jeszcze piec, palniki. A no to było nasze serce naszego obiektu tak naprawdę. A oddawaliśmy olbrzymie serducho każdemu, kto się u nas zjawił. Już było tu posprzątane, ale znowu, znowu jest brudno. A, a tutaj mamy salę restauracyjną. Też możemy tam do środka wejść. No tu się dzieje. No. Tutaj są kafle akurat w kuchni, więc to tak źle nie wygląda po sprzątaniu, ale tu to widać. Żeby było mało, no to w, w październiku pomalowaliśmy całą restaurację. Zresztą cały obiekt sami pomalowaliśmy. Oczywiście z pomocą przyjaciół. Ciężko było, ale no już niestety nic po tym nie widać. Tutaj mamy kolejną mniejszą salkę i tu jeszcze jedną salkę. Tutaj u nas goście jedli, to była piękna fototapeta. I podniosło do góry tak naprawdę tą podłogę. Także czekamy i chcielibyśmy już wystartować z dalszą pracą, no ale musieliśmy się wstrzymać.
Znaczy zaczęło to się już wcześniej, były dość spore opady, opady deszczu. W piątek już zaczęła tama zbierać coraz bardziej. Jeździliśmy z Rafałem i sprawdzaliśmy w ogóle, jaki ten stan jest tak naprawdę. Bo w naszym przypadku i w przypadku wszystkich mieszkańców w Stroniu tama była taką tykającą bombą. A bo myśleliśmy już w tamtym, w dziewięćdziesiątym siódmym roku była taka sytuacja, że ta tama przelewała i każdy bał się, że po prostu ona pęknie. A ona wytrzymała. No w tym roku niestety to się nie udało i ta tama po prostu pękła. Ale to było dopiero w niedzielę, od, od piątku już był taki stan, no, że wyglądało już to niebezpiecznie, a w sobotę coraz bardziej. Cały czas padał deszcz i tak naprawdę w sobotę na niedzielę już dostaliśmy informację, że musimy się ewakuować. A wtedy już stwierdziliśmy, że no, nasze życie jest ważniejsze niż pilnowanie obiektu i po prostu ewakuowaliśmy się troszkę wyżej na wzgórzu do państwa Galos. Oni nam po prostu w ten dzień pomogli. W nocy tak jakby na chwilę przestało padać i ta woda się obniżyła. Strażak ze mną zaprzyjaźniony wysłał mi nawet film o czwartej w nocy, że ogród się trzyma, bo wiedział, że no martwię się po prostu o nasz dobytek. I dostałem ten filmik i tak na tym filmiku wyglądało, że było już mniej tej wody. Nawet myśleliśmy, że, że już nic więcej się nie wydarzy. Niestety padało i coraz mocniej padało. Nie wiem dokładnie, która to była godzina, czy to było po jedenastej, czy koło godziny dwunastej. Zaczęliśmy słyszeć walące się domy, jak już wyszliśmy z budynku od państwa Galos, to już ta fala po prostu była dużo większa. Przewracało budynki. Nasz budynek z oddali. Piętra nie widać. Z parteru.
Zamieniało je w zgliszcza tak naprawdę. I czekaliśmy, aż ustanie. Jak tam staliśmy, to ja widziałem nasz dach jednego budynku, który jest do wyburzenia. Tak naprawdę dwa budynki mamy tamte do wyburzenia. Ten został zalany do pierwszego piętra. I no, sytuacja była taka, że się bałem. Bałem się w ogóle patrzeć w tą stronę. Zobaczyłem na samym początku ten dach i odwróciłem wzrok. Spojrzałem kolejny raz dopiero wtedy, kiedy widziałem na ulicy, widziałem ulicę, że się pojawia i ten stan wody się obniża. A wtedy spojrzałem i widziałem, że jeszcze ten budynek stoi, ale no nie było tego widać i w jakiej on już jest kondycji, i że tam ściany nie ma i że się sypie. Dopiero jak tu przyjechaliśmy po kilku godzinach tak naprawdę, jak zobaczyliśmy to, co, co zastaliśmy na miejscu po tej wodzie, to z, poprosiłem Rafała, żeby mnie stąd zabrał, bo nie mogłem na to patrzeć. Pojechaliśmy do lasu i chcieliśmy tam jak najdłużej zostać, a nie widzieć po prostu tego. Wróciliśmy tutaj w nocy I ciężko było, ciężko było w ogóle cokolwiek i o czymkolwiek rozmawiać. Założyłem zrzutkę o godzinie około drugiej i nie mogliśmy spać do godziny siódmej rano. Trochę się drzemnęliśmy i pojechaliśmy na Czarną Górę, bo tylko tam był zasięg. Jak zobaczyłem na zrzutce, że jest pięćdziesiąt tysięcy złotych, coś zaiskrzyło i wtedy uzmysłowiłem sobie, że nie jesteśmy sami. Bo wcześniej, jak przejmowaliśmy ten obiekt, to my naprawdę rok czasu zapierdzielaliśmy jak małe mróweczki po to, żeby to było piękniej. A my jesteśmy pracowite chłopaki. I to tak naprawdę wszystko tak szło, jak chcieliśmy. A co sobie ustaliliśmy, to zrobiliśmy. Ale w tym momencie, jak to zostałem, to wiedziałem, że we dwójkę to sobie po prostu z tym nie poradzimy. Kochani, zobaczcie, co ta woda, jaką siłę ma ta woda i co ona potrafiła zrobić. Nawet te płyty betonowe, które mieliśmy wyłożone, cały parking był nimi wyłożony. One były składane jak z kart tak naprawdę. Wszystko tutaj poszło z nurtem rzeki. Tak naprawdę ta rzeka wparowała na nasz ogród i zrobiła sobie nowy tor. Bo jak najbardziej chciałbym trochę odbudować ten parking i chciałbym, żeby te płyty dalej były, bo jednak chcę odzyskać jak najwięcej materiału.
Tu, tu się liczą teraz pieniążki tak naprawdę. A tu jeszcze właśnie tej ziemi nam nie dowieźli. Aczkolwiek dziś przyjechało jej bardzo, bardzo dużo. E, to była taka szopka, e, drewutnia. Tutaj tworzyliśmy deski, znaczy tworzyliśmy doniczki. E, zrobiliśmy w tym roku ich osiemdziesiąt sześć dla naszych wszystkich kwiatów. Tu był taki magazyn paletowy, po prostu nasza taka drewutnia trochę. Takie miejsce do eksperymentowania i tworzenia nowych, fajnych rzeczy. Tak naprawdę tutaj do ogrodu, bo, bo wszystko co robiliśmy, to, to robiliśmy dla tego obiektu. A to właśnie jest jedna z niewielu rzeczy, która prawdopodobnie e, jeszcze będzie funkcjonować, aczkolwiek e, była zakopana do tej części. Musieliśmy ją całą odkopać, wystawał tylko ten przód. To jest nasz magazyn, garaż, olbrzymi. Tak naprawdę mieliśmy tu wszystko, a zwłaszcza pelet na zimę. Mieliśmy tutaj towar, który zakupiliśmy. Po sezonie zarobiliśmy troszkę pieniążków i chcieliśmy zaoszczędzić, więc kupić więcej towaru, bo wiadomo, jest jakiś tam upust. Cały nasz sprzęt nowy, który przez rok czasu kupiliśmy, cały sprzęt, który był tutaj wcześniej, jak to przejmowaliśmy, to wszystko poszło z wodą. On jest rozwalony na wylot. Jest też do wyburzenia. Peletu mieliśmy dwadzieścia pięć ton. To wartość jest około trzydziestu, ponad trzydziestu tysięcy. A mieliśmy tutaj też mąkę, pomidory, kupiliśmy herbatę, którą chcieliśmy wprowadzić rozlewaną we Włoszech, galwanina, która jeszcze nie zdążyła trafić na nasze półki i też cała poszła. Więc wartość całego, całego sprzętu i całej zawartości tak naprawdę tego garażu jest ciężko szacować, ale to jest na pewno powyżej stu tysięcy. Wejść nie możemy, ale możemy zaglądnąć przez drzwi, bo jest to obiekt przeznaczony do wyburzenia. Jest to olbrzymie pomieszczenie. Mieliśmy zrobić tutaj w tym roku magazyn na kwiaty ogrzewany, bo mieliśmy bardzo dużo kwiatów, które trzeba chować na zimę.
No teraz już nie jest nam potrzebny, bo kwiatów już nie ma. No tu jest kolejna, e, kolejne miejsce w naszym Amadeusie, znaczy było. Tutaj mieliśmy salę konferencyjną, obok była sala bilardowa, sauna, siłownia, jacuzzi, yy, piece, czyli kotłownia, pralnia, suszarnia i dodatkowo zrobiliśmy dla grup nową kuchnię, którą skończyliśmy w czerwcu. U góry są nasze dwa mieszkania. No to, to już się sypie i, i ściany są po prostu popękane. No ten obiekt jest do wyburzenia, więc, więc no niestety, niestety będziemy musieli zaczynać nowy etap po prostu i, i walczyć teraz, żeby to odbudować. Tu gdzie stoimy, to było to zadaszone, było to takie patio, też oczywiście okwiecone z każdej strony. To akurat łóżko zrobiłem sam, jest to pierwsze łóżko, które zrobiłem. Oczywiście z pomocą taty, ale ja je zaprojektowałem. Od przodu wygląda dużo ładniej, no tu widzimy tylko plecy. Tak, to jest, to jest nasza szafa. No niestety nie, nie, chyba ich już nie odzyskamy, bo tam wejść nie możemy.
Część naszych rzeczy i pewnie czyichś. I rzeka przez nasz ogródek. Teren. Tu był ogród. Tu resztka ogrodu. Są zgliszcza. Ten budynek do piętra zalany razem z restauracją na minus jeden. I ten to samo, tylko ten to już jest zdemolowany. Odpadła ściana boczna, a wszystko w środku jest zmielone. Tu mieliśmy parking i ogród. Tam jest szopa, która jest przewalona na wylot. Przy drzewach była granica naszej działki.
Tam jest wejście na siłownię, saunę i jacuzzi, pewnie których nie ma. A bo boję się po prostu tam wejść, bo nam zerwało ścianę. Więc dotąd dotarłem. Tu była sala bilardowa, tam obok sala konferencyjna podobnej wielkości.
Tu mieliśmy nową e, zrobioną kuchnię w czerwcu e, dla grup i dla nas. A tu wjechało nam drzewo po prostu. Kochani, są koparki. Blokują nam już rzekę. A tu jest nasz teren. I tu był ogród. No i tak to właśnie wygląda. Pierwsza część za nami. Bardzo chciałbym wszystkim podziękować, bo każdemu z osobna starałem się dziękować, ale chciałbym też podziękować tym osobom, które w ogóle tu przyjechały i pomagały innym. To było dla mnie dużym szokiem, jak zobaczyłem tą ilość napływających osób do Stronia, która jedzie z otwartym, wielkim serduchem i tak naprawdę chce pomagać ludziom bezinteresownie. Była tu straż, byli tu harcerze, było tu wojsko, byli tu normalni ludzie, którzy przyjechali z daleka. Był nawet pan lekarz, który skończył go o godzinie ósmej pracę, wsiadł w samochód i przyjechał z nad Warszawy do nas pomóc. Więc naprawdę bardzo, ja bardzo dziękuję, bo dzięki wam tu stoję, dzięki wam mam siłę, dzięki wam wróciła mi wiara w to, że uda nam się to odbudować. We wtorek, bo to jest dla mnie pamiętny dzień, to jest dzień, w którym, w którym wróciło mi życie. Słuchajcie kochani, ten film robię po to, bo chciałbym wam serdecznie podziękować i pokazać wam, że się nie załamaliśmy, że dzięki wam będziemy walczyć o lepszą przyszłość, żeby ten obiekt odżył. Jeżeli będziecie chcieli, możecie towarzyszyć razem z nami w tej odbudowie. Najlepiej zostawcie komentarz, czy wam się to podoba. Jeżeli tak, to postaram się, choć to nie jest mój konik, nagrywanie, ale postaram się wam to wszystko zrelacjonować tak, jak ja to widzę i jak chciałbym wam po prostu to przekazać. Jeszcze raz dziękuję bardzo wam i do usłyszenia.